Dobra.
Siema, dzisiaj nagrywamy y, blister z Biedronki. Szybki unboxing w aucie.
Jeszcze jesteśmy pod Biedrą. <laughs> Nie może być widać twarzy, nie?
Mm. Może, bo mam i tak na profilowym malucha.
Tadam! To Karol kolekcjoner! <laughs> Dobra, otwieram blisterka. No! Rozewrzyj. Dobra.
To jest fajne, tego mi nie macie prawa wyrzucać, bo już jedno mi takie wyrzuciło.
Ale ja ostatnio cię wyrzuciłam, no.
No.
Hello, Berlin. Update. Dobra. Są.
Huntelaar.
Huntelaar! Tak jest!
Dobra, pierwsza.
<laughs>
Magic!
Jest! Jest X L!
Dynamo.
Zajebiście. Dobra, to dawaj po kolei. Mamy Magic Moment.
Dynamo, powtórka. O, tego jeszcze nie mam. Tego Adrenalina.
Jest.
Deshi. Yy, Zoma i Fabinho.
Powtórki, nie? Pokaż tego Dynamo. Masz go już?
No.
Ta, to jest ten sam?
Mhm.
No, Sven Lars Bender. Ej, a Sven i Lars to bracia?
Finał to mam. Tak.
Finał Berlin już masz.
Lucas Silva.
Jest, no pokaż go, to jest Dynamo? Ter Stegena masz?
Nie. A o, go kompletny!
Co?
Szalkę. Proste, że mam, przecież ty masz nawet też tego na Lucas Silva Impact.
Kompletne. Jest! Piona!
<laughs>
Piona.
Coman to powtórka, to kompletne, to no, kompletne.
Czekaj, bo masz teraz za dużo tego tu. Mogę ja ostatnią?
Mhm.
Ja zobaczę, czy z jakiegoś Magica Realu trafię.
No, jeden blister i dwa magiki. To...
No, ładnie, ładnie.
O, pierwszy.
To już masz.
Jest Dynamo jakiś!
Znowu jest X X L.
X L, nie X X L.
Aha, za dużo tych X-ów? <laughs>
Jest Dynamo nareszcie.
Herrera. Herrera. Dobra, to będzie dla mnie.
Jakich? Dobra, Elizy, ostatnia.
Dobra, trzymaj. I ostatnia saszeta.
Daj otworzyć ją. Czego tu jest moje saszetki?
Bo jestem saszetkożercą.
O, wiedzia... Magic!
Drugi jest z Barcy Magic?
O, nie mam rund tego.
Jest! Arsenal. Magic, dobra. Magic Moment Barca. Już drugi. Przecież miał, miałeś z Xavi, nie? Arsenal. Round of sixteen. Marlos.
Jest!
Pastor.
Kompletny! Kompletny, kompletny!
Jest! A mówiłem, że go nie trafisz! I Rudy! Jest!
Komplet!
Zajebisty unboxing.
Kompletny, Kompletny Bayern, yy, Barcelona i P S G w jednej saszetce, kurde.
Ta, a Rodę masz?
Nie.
No to elegancko, galanto.
Drugi.
Także z tej okazji, patrz gdzie nagrywasz. Z tej okazji, yy, iż był taki zajebisty ten unboxing, <laughs> mamy jeszcze jednego!
<laughs>
I patrzcie się nagrywa. Dobra.
Oby nie było Huntelaara ani tych, tych.
Dobra, mamy cztery saszety. Ja!
Ja!
Znowu!
Huntelaar.
Dobra.
Ja otwieram ostatnią, tak jak ty.
Dobra.
Jeszcze Arbeloa by wpadł. O, to by było cudniasko.
A ja nie wiem, czy ci wpadnie Arbeloa.
trzy odjąć siedem równa się... I jeszcze cztery, bo... Rondo sixteen Real!
Jest!
Boże, blistery z Biedry są cudne! Impact Cuadrado nie mam!
Jest! Elegancko.
To mam.
Dobra, jest. Rafinie masz.
Barca przecież kompletna, nie? Kompletna, kompletna, kompletna.
I Morata, dobra, to nic, lubimy Morata, to Morata będzie jeszcze jeden.
Ja zostawiam dla siebie.
Proszę, dobra, saszeta z tym Suarezem i w ogóle.
Kiplayer Fabregas.
Masz go?
Nie.
No to już go masz!
<laughs> Mam.
Kurde.
Nie mam!
Jest, Bonnie!
Ale dużo impaktów dziś.
Impact. No, zajebiście. Z Bazelu, Sokratis, Borussia.
No to wszystko miałem kompletne.
Masz wziąć sobie tą swoją saszetkę? Dobra.
Mhm. Gdzie ona leży?
Tu pod tym, pod Bonim.
Nie było, żeby nie było, że ona coś tam pcha. Uczciwy.
Kurde, ten już jest chyba piąty raz. Piłka znowu.
Chicharito.
Chicharito mamy, Demiches.
No.
Dobra, ta była pusta.
O, elo, melo.
Jeszcze twoja jedna.
A!
O, jak ładnie otworzyłeś. <laughs> Bez plucia.
Czekaj, pierwsze ja muszę zobaczyć.
Oczywiście pusty przebieg. O, jest Torres.
Oczywiście X L.
X L już trzecia. Jak nie mieliśmy żadnej, to nie było żadnej, a teraz są trzy. Ten to już jest chyba piąty.
To trzynaste.
<laughs> Nie no, trzynasty nie.
To sześćdziesiąte.
Dobra, to pokaż teraz.
To osiemdziesiąte, to dziewięćdziesiąte i to setne.
O Giroud. Ale Ramosa, Ramireza na przykład nie możemy trafić, nie? Bo to Chelsea, moja kochana. Dobra, to teraz pokaż te, które... No, te, które ci się trafiły dobre, nie? Takie jakieś skarbeńki.
Których nie mam.
Tak. No to limita Huntelaara.
No, jeden. Jedna.
X L K.
Dobra, weź to wyłącz, bo na YouTube się będzie godzinę wrzucało.
Tak? Dobra, także unboxing jak najbardziej udany.
Do widzenia.
Do widzenia, narka.